Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj ten skineczek do zgarnięcia, łapa, subik, komentarzyk, więc życzę powodzenia. No i witam was w nowym roku. Mm, no i co, my na C S G O Skinsie, link do strony w opisie, w ten plusik, kodzik SOUL. Klikacie aktywuj, dwa dziesięć na start, dziesięć procent bonusu do wpłaty. Tutaj macie wszystkie metody płatności dostępne, S M S-y, P S C, skiny, bliki i tak dalej. Eee, no i przed każdą wpłatą znowu jak użyjecie kodu SOUL, to znowu macie dziesięć procent, nie? Tu macie przykładowe kwoty, ile z moim kodem jeszcze bonusu otrzymacie, więc warto go wpisywać. A tutaj robiąc takie wpłaty minimalne, to macie gwarantowanego jednego z tych skinów, nie? Przypisanego, więc tak to wygląda. Eee, mordki. Mm. No i co? Wpłacając z moim kodem macie szansę na skiny, tutaj macie minimalne doładowania i możecie zgarnąć. Są jeszcze dwie kosy, więc no jest jeszcze, jeszcze jest zajebiście. Eee, było grubo, było grubo ostatnio, tak jak mówiłem, no przez dłuższy okres tak nie będzie, ale, ale coś, pewnie jakieś tam jak coś pójdzie jeszcze, to wam coś dorzucę mm, ze skinów. A mordki co? No w nowym roku się widzimy, ale ja nagrywam jeszcze w starym. Eee, no i co? Skrzyneczki noworoczne, no otwieraliśmy w poprzednim, poprzednim sylwestrowo-noworoczne, tak? Yy, w poprzednim materiale, no więc dzisiaj w nowym roku zrobimy sobie na nie bitwę. Zrobimy sobie na nie bitwę, więc odpalmy, zrobimy zwykłą. Noworoczna bitwa eee, na skrzyneczki właśnie te. I czekajcie teraz, żeby je tutaj znaleźć. To jest najtańsza? Chyba tak. Dajmy ich parę. Parę w buście, a w nie, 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 no tak o. Zróbmy tak powiedzmy, dobra. Kolejna to jest ta. Czekajcie, bo ja mogę w sumie więcej dać w tym, tym. Dobra, ile ja mam tych skrzynek? szesnaście. I tych możemy już doładować do końca. Nawet kuźwa możemy zrobić tak o. I tak o. A nawet możemy jeszcze odjąć jedną tą. I zrobić tak o. No i gitara. I gitara. Utwórz. <clears throat> Fryk, fryk, fryk. No dobra, dodajemy boty losowy. Bot Adi, bot Alex i bot Isamu. No jakby go tutaj nie, nie mogło zabraknąć, nie? Ale no dobrze. Miejmy nadzieję, że w nowym roku tutaj bitewka siądzie. Pierwsza bitewka w nowym roku, chociaż ja nagrywam to w starym, więc no to nie jest w nowym roku, no ale wiadomo, no musiałem nagrać do przodu sobie filmy, bo wiadomo jak to po nocy sylwestrowej jest. Pewnie jeszcze śpię, jak ten film jest na YouTubie. Mm, dobrze, lecimy dalej.
No, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. No jest źle na razie. Tutaj chyba się wysuniemy na prowadzenie i taki jest, ale wiadomo, to jest dopiero początek bitwy, więc wszystko się jeszcze może zmienić tutaj dla bota i sam, ale nie, dla nas lepszy skin, dobra. Chociaż Alex trafił dosyć drogiego. E, tutaj też dla nas, więc jest naprawdę ciekawie. Naprawdę mamy sporą przewagę, ale wiadomo, coraz to droższe skrzyneczki, zaraz jeszcze będą jeszcze najdroższe w sensie. Tam wszystko się może zmienić. Mm. O, i tutaj już się troszkę posypało dla botów, chociaż przewagę dalej mamy. I teraz chyba dalej mamy najlepszego skina. No powiem wam, że całkiem nieźle, ale to dopiero połowa bitwy, a teraz wjeżdżają najdroższe właśnie skrzynie. I znowu dla nas najlepszy skin. No powiem wam, że jest dobrze, jest dobrze. Teraz znowu chyba dla nas. Znaczy w sensie z Adrianem mamy to samo, ale my już mamy naprawdę, naprawdę dużą przewagę. No teraz tutaj gorzej siadło. E, dla Isamu poleciało i w sumie troszeczkę nas goni. Ale teraz chyba znowu dla nas. No kurwa, no jest nieźle. Jest nieźle. Fajnie by było zacząć nowy rok właśnie kuźwa tutaj wygraną bitwą. Co ty tam pierdzisz? Kuźwa, o, tutaj troszeczkę Isamu nas tutaj troszeczkę goni i tak troszeczkę bardzo. Zostały trzy skrzynie i... I to jest dla nas, dobra. Ej, jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Dobra, Alex coś trafia, ale Alex jest w tyle. Ostatnia runda. Jeżeli Isamu nie trafi nic ciekawego. I chyba jest to nasza bitwa. I jest to nasza bitwa, więc rok zaczęliśmy naprawdę zajebiście. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Ponad czwóreczka proficiku, więc tak. Tak jak się zaczął nowy rok, to mam, miejmy nadzieję, że taki będzie cały. Życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze, ja się tutaj bardzo cieszę. Mordki. Eee, no i co? Pamiętajcie, że z moim kodem, dokonując wpłaty z minimalnym takim doładowaniem, jak jest przypisane do skina, macie szansę na takiego skina. Oczywiście czym więcej, tym więcej, większa szansa. Więc tak to wygląda, proszę Państwa. Mm. No i tyle, na tym kończę materiał. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do zoba. Elo, cześć!